Zaczynamy! Cześć, to Dzień Dziunia Szlach! W dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać po prostu, no, jakie nowe rzeczy. To zaczynajmy. Pierwsza nowa rzecz to jest taki kranik i miseczka. Różne miseczki. Lonża i kantar. Taki rzeczą jeszcze jest taka smycz dla różki. Jeszcze lonża i tutaj takie coś. Taki kubełeczek. I nowy będzie jeszcze taki. No i będzie nowy, jakby coś, te dwa konie, to wam opowiadałam. I jeszcze taki mały kubełeczek do czyszczenia właśnie. Nowe jest taki kocyk. I to wszystko. No, pamiętajcie, że ten kubełeczek do jedzenia. Pa.